Hejo, witam z powrotem. Dzisiaj zaczynamy nowy projekt na szydełku. Plan polega na tym, żeby zrobić taki bardzo ładny sweterek z kotami. Szykujemy włóczkę i lecimy do roboty. Okej, minęła godzina, zaczynam pierwszy rząd pierwszego panelu. Skończyłam ribbing, więc to jest połowa. Okej, ten rząd teraz używa trzech kolejnych kolorów, więc z tych będę póki co potrzebować tych trzech i tego bazowego koloru, więc e, zabieram się za te, które będę dołączać w trakcie, jak będę szydełkować tutaj. Więc zacznę od tego. Okej, mniej więcej na takim etapie zatrzymałam się wczoraj, czyli skończyłam ribbing pierwszego panelu przedniego i zaczęłam już robić kotki tutaj zgodnie z grafem, który znalazłam. W ogóle podążam za tutorialem, który podlinkuję w opisie. Nie będę tutaj was tego uczyć, ponieważ wydaje mi się, że nie jestem na tyle dobrym nauczycielem, żeby to zrobić, więc póki co będę pokazywać po prostu mój update. Dobra, są jakieś dwie czy trzy godziny później i mam zrobione tyle. To jest dziewięć rzędów powyżej ribbing, więc nie jest źle, w ogóle <laughs> śmiesznie, ponieważ z tyłu są przyczepione te wszystkie nitki. Tu jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, <laughs> więc z tyłu wszystko się ciągnie. Będzie całkiem sporo wszywania tego wszystkiego, ale wzór wychodzi całkiem ładnie. Okej, jest już ciemno i zimno i chyba robię coraz więcej pomyłek i odcinam zły koniec włóczki, więc zrobiłam czternaście rzędów. Tak, dzisiaj zrobiłam czternaście rzędów. Pomimo tego, że to nie wydaje się dużo, to chwileczkę sprawdźmy. W sumie śmiesznie będzie sprawdzić. To ma około no, dwudziestu jeden, dwudziestu dwa cali, jeżeli chodzi o gość. I zrobiliśmy już no, praktycznie osiem i pół cala wysokości, więc jest, jest git. Jeżeli ktoś pyta, dlaczego w calach to, to mierzę, to głównie dlatego, że większość angielskich wzorów używa właśnie cali i yardów, więc po pewnym czasie szydełkowania człowiek się po prostu musi przerzucić. <laughs> Okej, w kwestii progresu <laughs> zrobiłam dosłownie troszeczkę dalej tego panelu. <laughs> Zrobiłam też ribbing do tylnego panelu, ponieważ no, to zajmuje trochę mniej komórek mózgowych niż ciągle zmienianie koloru tutaj, także teraz zabiorę się z powrotem za przedni panel i tyle. Okej, mamy zrobione dziewiętnaście rzędów, czyli zrobiłam chyba dwa kolejne, przynajmniej dzisiaj, więc sprawa wygląda tak od prawej strony i takie pobojowisko <laughs> od strony lewej. Mi tam się podoba to y, połączenie kolorystyczne, <laughs> ale kończy mi się biała włóczka, biała, beżowa. I jakby zostało jej mniej więcej tyle, więc chyba zostawię ją po prostu samej sobie w już do tylnego panelu i wezmę po prostu <laughs> nowy motek. I jeżeli chodzi o to, jakiej włóczki używam, to używam włóczki Cianki Manki w pięciu różnych kolorach. Ten kolor to Baby Blue, ten zielony to Eukaliptus, ten czerwony to Candy Apple, ten beżowy to Jaśmin i ostatni to bodajże Północ. I tak, i ten kolor to Midnight. Nie mam pojęcia, co ta szpilka robiła na dywanie, ale to była próba um, pozbycia się mnie, więc wsadzam tą szpilkę tam, gdzie powinna być. I jak widzieliście, zapewne używam takich spinaczy biurowych, żeby zaznaczyć sobie, gdzie powinnam zmienić kolor, ponieważ walnęłam już dwa błędy, jeśli chodzi o zmianę tych kolorów, więc mój design nie do końca wygląda tak, jak powinien. Ale tak, e, ponieważ nie mam czegoś takiego jak stitch markery, muszę używać czegoś, co mam akurat pod ręką, a że mam akurat spinacze biurowe, to będę musiała starać się ich nie wyginać za mocno, bo jeden już, że tak to ujmę, poszedł. Bo ja rozumiem metal, jeżeli się wygina ciągle, no tak, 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 to w pewnym momencie pęknie, ale no, no nie przewidziałam tego, <laughs> więc odłożę te, te, te Wszystkie etykiety, ponieważ one mi się przydają tylko po to, żeby wiedzieć, jakich kolorów użyłam i ile motków. No, póki co tych wszystkich jest dość sporo, tylko ten beżowo-jaśminowy zszedł dość szybko, ale to dlatego, że to jest główny kolor i zaczynam się teraz obawiać, czy nie mam go nawet za mało, ponieważ jeżeli na to... O, mamcie, to jest taki cute. <laughs> Zeszło jeden motek już, to zaczynam się obawiać o przyszłość tego całego przedsięwzięcia, więc obstawiam, że rękawy na przykład zrobię jakieś paski z innymi kolorami, typu ten z... <gasps> Wszystko mi leci. Nie wiem, dobra, zobaczy się później. Cóż, miałam wrócić, kiedy skończę całkowicie ten wzór. Okazuje się, że mam jeszcze trochę, ale ten kot tutaj powinien mieć oczy, ten granatowy, a nie ma. I musiałabym się cofnąć trzy rzędy, żeby to naprawić. Czy zamierzam więc to zrobić? Nie. Nie ma opcji. <laughs> Więc obstawiam, że jeżeli drugi panel okaże się mniej pomyłkowy, ten drugi panel będzie przedni, a ten skończę jako tylny z większą ilością błędów. <laughs> I tak, zamierzam zrobić ten design również na tylnym panelu, ponieważ ta część tutaj i ta część jakby tutaj, jeżeli się złoży w tubę, jeżeli panel będzie ze mną kooperować, to te panele są jakby kontynuacją siebie, więc jeżeli zrobię dwa takie same panele, będą one swoją kontynuacją, więc będę miała taki okrąg wokół mnie kotów, a tam spał mój kot y, przed chwilą, więc wszystko się zgadza, kocia pani w kocim sweterku, wszystko się będzie zgadzało. Kończę, bo <laughs> chcę jednak to skończyć, a, a mam całkiem sporo, sporo tych frędzli, farfocli tutaj z tyłu, które wystają, więc trzeba się ich będzie pozbyć i to jest tak męcząca robota, że spowodowała, że praktycznie porzuciłam jeden projekt, który jest tutaj. Wygląda tak, ale całe krawędzie są w takich końcówkach, takich farfoclach, takich frędzlach i jakby nie mówię, że nie, wygląda całkiem okej, akceptowalnie, ale o ile będę miała z tym roboty. Więc to zostało z tego powodu porzucone. Mam nadzieję, że ten sweter nie zostanie z tego powodu porzucony. Udało się skończyć design na tym panelu. Zastanawiam się, co zrobić dalej, bo mam taki irracjonalny strach, że zabraknie mi włóczki, robiąc drugi panel, więc chyba żeby się tego pozbyć, to zrobimy drugi taki. I zaznaczam, mam już zrobione najgorsze ribbing, w sensie nie, najgorsze będzie dodawanie po tej stronie double crochet, żeby móc iść w górę. A tak poza tym to... O, Mandziu, nie chce mi się. Tak patrzę na włóczki, które czekają na zużycie i, i mam takie oj oj.
Oj, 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 oj. Jest go jeszcze więcej. Jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Zastanawiam się teraz, w jaki sposób się tego pozbędę, ponieważ em, jak wiecie, zrobiłam taki cardigan bardzo, bardzo kolorowy ze skrawków włóczek. Okazuje się, że włóczki wciąż mi zostało. <laughs> Może w następnym filmie zobaczymy, jak szybko zrobię czapkę. Okej, ktoś stwierdził, że jednak nie będziemy robić tylnego panelu. Teraz będziemy kontynuować panel numer jeden, ponieważ nie ma znaczenia, w jakiej kolejności zużyję włóczkę i tak zużyję jej tyle samo, więc zrobiłam osiem rzędów powyżej i teraz jest czas, żeby zacząć jakby robić neck hole, czyli tutaj jakby ramionczka i będzie to kilka rzędów. Także zrobię to teraz. Zostało mi tyle z drugiego motka tego koloru. <laughs> I pierwszy motek został już zużyty, bo no, zaczęłam robić ten drugi panel, ale kiedy zostało mi dziesięć centymetrów włóczki, stwierdziłam, ach, zostawmy to i niech żyje sobie samy, samo swoim życiem. Także tak wygląda wzór póki co. Bardzo mi się podoba, tylko ten e, jasno-niebieski za bardzo zlewa się z beżowym. Okej, zostało mi tyle z tego motka, więc jest to może ze dwa trzy gromy. I ostatecznie wydaje mi się, że te części są za krótkie. Póki co wyglądają tak. I jakby powinno być, myślę, coś takiego, tylko że te koty wtedy nie będą się stykać z panelami z tyłu, tak mi się wydaje. Nie wiem, wyjdzie w praniu. Strasznie ciężkie to jest. Czy zrobiłam coś produktywnego? Nie w kwestii sweterka, okej? Uczyłam się na fizykę, moi drodzy. Po paru dniach zwlekania przyszyłam temu oto przyjacielowi um, skrzydła. Tutaj mamy drugiego przyjaciela, więc jeżeli ktoś mówi, że święta mi się pomyliły, bo zbliża się Boże Narodzenie, przynajmniej jak to nagrywam, a to przypomina Wielkanoc, um, cóż, lepiej zacząć wcześniej, ponieważ na moment nagrywania nie mam absolutnie nic na Boże Narodzenie. Polecam się na przyszłość. Okej, akcja wygląda mniej więcej tak, że e, zostało mi znowu tyle białego, beżowego i mam dosłownie tyle tylnego panelu. I zaczyna mnie denerwować, że to jest takie jakby puste w środku, zwłaszcza tutaj to widać, to jest takie niby jest, zajmuje dużo miejsca, ale rozwala się w rękach, więc obstawiam, że po prostu teraz zwinę to wszystko w kulki i w motki, żebym mogła z tym jakoś pracować.
No i powiedzcie mi, że to jest trudniej ogarnąć niż to. Połowa tych motków to powietrze wychodzi na to. Pewnie tutaj też jest trochę powietrza, ale um, obawiam się, iż zrobię dokładnie to, tylko że z tymi trzema kolorami, ponieważ z tym kolorem zapewne mi się nie chce. Więc zabieram się do roboty i widzimy się, jak skończę te motki. Czyż nie wygląda to lepiej? Okej, tutaj jest mój panel, nad którym teraz pracuję i skończył mi się motek, zostały powiedzmy dwa metry tej włóczki, więc będę musiała użyć kolejnego motka. Problem pojawił się wtedy, kiedy okazało się, że zostały mi tylko dwa motki tego beżowego koloru, a potrzebuję jeszcze tyle, żeby skończyć ten drugi panel i jeszcze potrzebuję tego beżowego na ribbing tutaj, jak również na oczywiście rękawy, więc obstawiam, że po prostu użyję tych kolorów, których użyłam do robienia kotów, żeby zrobić jakieś paski na rękawach, żeby nie zużywać aż tyle beżowego koloru. No tak, no bo zostały mi tylko dwa motki tego beżowego, więc... Ale już prawie skończyłam ten drugi panel, więc może dzisiaj się uda. Raczej nie, ale warto sobie pomarzyć. Wracam do roboty. Okej, udało się. Tutaj jest ten pierwszy panel, który zrobiłam. Tutaj jest drugi panel, który zrobiłam. Jak widzicie, wzór pomiędzy nimi jest jakby kontynuowany, więc jeśli się to owinie, <laughs> będzie jednolity wzór, bez żadnych dziwnych, na przykład czegoś takiego nie będzie, więc nie bardzo też mogłam poszalać z rozmiarem, więc albo będzie pasować, albo nie. Zostały tylko i wyłącznie rękawy, co nie? Nie chcę nic mówić, ale to jest mój ściągacz. <laughs> Jakby to jest tak malusie. A zrobiłam tutaj szesnaście rzędów. Dziewczyna, która <laughs> zrobiła tutorial, zrobiła czternaście rzędów i jakby to już ledwo wchodzi na moją rękę. W sensie tutaj siedzi w miarę okej, ale gdyby to miało być jeszcze cieńsze, nie, nie, nie ma opcji. Więc robię to mniej więcej w ten sposób. Ilość rzędów zrobię pewnie tą samą, którą ona zrobiła. Także zabieram się za budowanie tego rękawa do góry. Okej, coś co robię inaczej od oryginalnego tutorialu, to pierwsze co rzuca się w oczy, to dodaję paski. A druga rzecz to kiedy dochodzę do końca rzędu i robię slip stitch i przechodzę do kolejnego rzędu, robię po prostu tak jak w tutorialu dwa oczka łańcuszka, jednakże ja odwracam moją pracę I tak jakby wracam, więc nie tworzy mi się spirala. I mój... I tam, gdzie robiłam łańcuszki, jest to całkowicie proste i nie muszę się męczyć z tym, że o, co czwarty rząd robimy coś takiego. Nie, ja po prostu co rząd odwracam i ten ścieg łańcuszkowy, że tak to ujmę, jest po prostu równy i w jednym miejscu nie przekrzywia się na bok nigdzie, więc polecam tą metodę. Zobaczymy, czy uda mi się dzisiaj skończyć ten rękaw. Okej, nie mam pojęcia, jak długi ten rękaw musi być, więc chyba najpierw zszyję przynajmniej kawałek body, przód, przód i tył zszyję ze sobą, przynajmniej na ramionach, żebym mogła sprawdzić, ile jeszcze muszę doszydełkować. Póki co mam te cztery paski. Myślę, że na pewno zrobię jeszcze dwa paski tego <laughs> pyszowego. Zostało mi tyle tego pierwszego motka, więc raczej starczy. I tak, zobaczymy za chwilę. Udało się skończyć rękaw i zszyłam ramiona tu i tu, więc teraz zaczynam drugi rękaw. Idziemy w dobrym kierunku, moi drodzy. Czas na zszywanie. Tak wygląda sweter póki co. Mam przeszyte rękawy. Tutaj jest wciąż nie zszyte. <laughs> Tak. Problem. Ta część. Musimy jeszcze zrobić kołnierz. <laughs> To mi dosłownie schodzi przez ramiona. I plan jest taki, żeby użyć do tego drutów na żyłce. Druty mają pięć milimetrów, tak jak szydełko, więc nie powinno być problemów. Będę to robić po raz pierwszy, więc nie wiem, co robię. Z tego, co mi się wydaje, muszę po prostu nabrać parę tych pętelek dookoła i zrobić ściągacz, kołnierz czy coś w ten deseń. Żebym tylko jeszcze mogła to z... Okej, udało mi się <laughs> nawlec dookoła wszystkie oczka tutaj. Natomiast przy ramionach robiłam po prostu jedno oczko na rząd. Cóż, całkiem sporo dookoła, nie mam bladego pojęcia ile. Zacznę po prostu robić ribbing. To będzie moje pierwsze oczko, więc zrobimy je knit. Jak to po polsku jest? Ponownie, nie mam pojęcia. To są oczka prawe, oczka lewe, ale które są które, nie wiem.
<laughs> Słyszycie, jak piszczą te druty? Pierwszy rząd będzie najgorszy, coś czuję. Więc to jest po prostu początek mojego rzędu. Tak, coś tam umiem robić na drutach, nie tylko na szydełku. Więc teraz przekładam naprzód, robimy jedno oczko purl. Jeżeli chodzi o tutorial, jaki podążałam przy robieniu całego ciała tego swetra, stwierdziłam, że nie chcę robić takiego ribbingu tego kołnierza tak, jak zostało to pokazane na filmie. Nie wiem dlaczego, chyba po prostu stwierdziłam, że chcę poeksperymentować. Ten eksperyment może się bardzo źle zakończyć i zrujnować absolutnie cały sweter, więc to jest bardzo, bardzo fajne, żeby móc zrujnować ile godzin? trzydzieści, czterdzieści, może sześćdziesiąt? Szczerze mówiąc nie wiem. Okej, czy to wygląda jakoś? Udało się zrobić tyle, ile się udało, no. Ribbing wygląda mniej więcej tak. <laughs> Więc wygląda dość e, źle. Lepszego <laughs> zrobić nie potrafię. Także teraz przyszedł czas na zrzucanie tego z drutów, więc robimy cast off i, i będę robiła ten taki najbardziej podstawowy, tylko taki umiem. Słyszałam o elastycznych metodach zrzucania oczek z drutów, bodajże Italian bind off, w sensie włoski cast off, coś takiego. <laughs> Nie pamiętam szczegółów i nie mam bladego pojęcia, jak się to robi, więc po prostu zrobię to po swojemu i będę mieć nadzieję, że się wszystko ładnie, pięknie uda. Także zabieramy się za zrzucanie tego z drutów. Jej!
Obawiam się, iż udało się zrzucić to z drutów, więc czas pokazać mamie, a potem wam, a potem założyć. No. <laughs> Nie, inaczej. Mam nadzieję, że przejdzie mi przez głowę, <laughs> ponieważ nie jest to elastyczny bind off, cast off, jakkolwiek się to nazywa. Jedziemy z tym. Gotowe! Um, sekundkę. Tak wygląda gotowy sweter. Z jakiegoś powodu tutaj, w tej okolicy jest coś nie tak i e, nie jest to może <laughs> najwygodniejszy problem, ale o dziwo ręce mi przeszły przez te dość wąskie ściągacze. Nie jest ten kołnierz aż tak niewygodny, jak myślałam, że będzie. W ogóle jest znacznie cieńszy <laughs> niż cały sweter, ponieważ cały sweter no, robiony na szydełku, natomiast kołnierz na drutach, więc to się trochę różni, ale wygląda to dość workowato, więc to nie jest najlepszy sweter i w dodatku jest dość krótki, tak dotąd. Powiedziałabym, <laughs> że następny sweter zrobię pewnie dłuższy, bardziej w rodzaju tego kardigana, który mam w szafie, więc tak! To powinien być koniec przygody, ale to jest jeszcze parę śmiesznych rzeczy, o których warto opowiedzieć, także no. Zobaczmy jeszcze tylny panel. Widać? Widać! A teraz yy, śmieszne sprawy. Okej, jeśli chodzi o śmieszne rzeczy dotyczące tego swetra, to zostało mi mniej więcej pięćdziesiąt gram włóczki z tych dziewięciu motków, które kupiłam. Przypominam, kupiłam włóczkę Cianki Manki. Link do któregoś koloru pewnie zostawię w opisie i na stronie będziecie mogli znaleźć wszystkie, bo pamiętam, wymieniałam <laughs> kolory, tylko że ta włóczka nie do końca nadaje się do robienia tego swetra, ponieważ założyłam go do szkoły, żeby przetestować, jak sprawdzę się w akcji.
<laughs> I ten sweter ma tak tragiczny mikroklimat, że czujesz się, jakbyś miał drugą atmosferę pod spodem, więc jest to dość nieoddychające. Może gdyby wszystko było robione na drutach i byłoby cieńsze, byłoby lepiej, ale na szydełko niezbyt polecam. Wzór ostatecznie bardzo mi się podobał, jak dziewczyna przerobiła nieco te koty, żeby pasowały na sweter, więc jej film też podlinkuję w opisie. Mówię, u mnie to nie jest tutorial, ja tylko pokazuję wam moją drogę. Czy jest coś jeszcze śmiesznego na temat tego swetra? Tak! Na przykład to, że ja uważam, że wszystko, co ma w sobie kot, jest urocze, natomiast pytano się mnie, czy to są sowy, czy lisy. <laughs> Więc co myślicie? Jakie to jest zwierzę? Nie mam pojęcia. Czy to jakiś nowy test psychologiczny? Chyba nie. <laughs> Do wszystkich osób, które tworzą jakiekolwiek ubrania na drutach, szydełku czy coś w ten deseń, czy do was też podchodzą wasi znajomi i robią: o, ale milusie. Czy to tylko moi są tacy dziwni? <laughs> Mam nadzieję, że podobało wam się oglądanie i może też tworzenie ze mną tego swetra. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to piszcie w komentarzach i zasubskrybujcie, żeby nie przegapić następnego filmu w niedzielę za tydzień. I pa pa!